Poproszę drugie. Poproszę drugie jajo.
Hej, witam Was w nowym Sprawdź to, a dzisiaj jajka. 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 Hu. Sprawdzimy coś takiego jak egg cracker. To ma być dźwięk taki. Egg cracker. Wygląda to w ten sposób. Ma nam to pomóc w rozdzielaniu żółtka od białka albo po prostu w rozbijaniu jajka na dwie części. W zestawie mamy takie coś,
To możemy podłączyć tutaj, aby później.
aby później żółtko zostało nam tutaj, a białko gdzieś tam się polało. Więc przystępujemy do testu. Więc tak, tutaj mamy takie małe nożyki, które mają nam to jajko chyba rozbić, a tutaj to jajko powinno nam się zmieścić. Wkładamy jajko. Wkładamy jajko. Jak widzimy, tutaj te małe nożyki ledwo co dotykają. Następnie bierzemy sobie coś, gdzie to żółtko ma się polać i naciskamy. I jajko jest zbyt twarde. Jeszcze raz. Weźmiemy sobie <laughs> inne jajko, bo to widocznie nie działa. Jeszcze raz. Akcja numer 2. Tak więc, jak widzimy, pomaga nam to w rozbiciu jajka na dwie części.
Ewidentnie.
Więc weźmiemy sobie teraz to jajko jeszcze raz, włożymy tutaj, tak? Skoro już mamy je rozbite, może teraz będzie łatwiej. Uwaga. Oh yeah!
Yeah!
I teraz czepiamy, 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 czepiamy.
To poczepane. Zglucone jajko to jest jakieś.
O!
O!
I mamy idealny żółtko. Żółtko przerzucić sobie do innej szklanki. Pięknie. Wydaje mi się, że po prostu zanim to zrobimy, powinniśmy to jajko leciutko tutaj nacisnąć. Leciutko, nie tak mocno. I jak już to naciśliśmy, no nie jest to czysta robota. O!
Ups.
No tym razem ewidentnie nie wyszło. Dobrze, to teraz ja już wszystko wiem. Wkładamy po prostu jajko, nie naciskamy go, broń Boże, bo w tym momencie nam się rozpieprzy. Musimy po prostu delikatnie go puknąć. Dobra? I 3, 4.
A ta, ta.
Dobra, jeszcze pokażę wam z tej strony.
No.
Okej, przerzucamy.
No nie jest to czysta robota, ewidentnie nie jest to czysta robota.
Teraz zobaczycie to z bliska. Trzeba po prostu bardzo szybko to nacisnąć. Widocznie zrobiłem to zbyt wolno.
Od jajka zależy.
O! Także ja wam bardzo dziękuję. Zapraszam na inne moje media. Uznajmy, że to nie bardzo działa. To jednak gadżet, który nikomu do niczego się nie przyda, zwłaszcza że strasznie się nim pobrudziłem i normalnie, gdy pracuję z jajkami, nie mam takich problemów. Pracuję z jajkami. Zapraszam na inne moje filmy i do zobaczenia znów.